Siema, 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 siema. Nie mogę pokazać obrazu, bo jestem w pewnej firmie. Zabronili mi, zabronili mi pokazywać, bo po prostu jest to tajemnica. Jaka to firma? Tajemnica, ale będzie niedługo film na kanale. Będzie to naprawdę, myślę, że wyjątkowy film, bo właśnie ta firma będzie, będzie właśnie ten film właśnie nadzorowała. No i, no i gitara. Więc siema, siema. No nie widać i nie będzie. Nie będzie na razie widać, bo po prostu no, no nie mogę pokazywać y, terenu firmy. Terenu firmy nie mogę pokazywać. No. Więc to taki live po prostu bez kamerki. No te nie mogę pokazywać, ale po prostu w ogóle ten, przygotowuję się po prostu z, z nową ekipą do filmu i ten film będzie się dział w lesie i no i będzie wyjątkowy, tak, będzie wyjątkowy i mam nadzieję, że będzie wyjątkowy dla was, dla mnie i, i że będzie spoko. No i będzie długi, przy, przy okazji będzie długi. W lesie po prostu na, na rozmowę, jak dać i tak dalej. Siema, siema Przemysław. No nie mogę nagrywać terenu firmy. Blair Witch Pro, Project two? <laughs> Maybe, maybe. Może i tak. Mo, może tak, może nie. Tomasz, bo po prostu no przez ostatnie dni miałem słabe dni, no.
Ale ogólnie no po prostu akcja będzie się rozgrywać i będzie to film naprawdę, naprawdę będzie wyjątkowy. Nad nim będą mieli właśnie sprawować taką, taką mm, kontrolę, no nie? Ale co, kiedy start? No nad filmem będzie się trochę pracowało. Nie wiem, ile się będzie pracowało, ale przez dłuższy czas się będzie pracowało. To nie jest tak, że wiecie, że, że pójdzie się, że mm, wiecie, że to będzie minutowy film, czy tam dziesięcio. No nie, sorry, nie. No po prostu sceny będą, no to wszystko będzie robione naprawdę przez jakiś tydzień, dwa tygodnie. Jakoś tak. To będzie coś w podobie z dodatkiem troszkę potworów, może U F O. No taki właśnie trochę science, science fiction. No. Coś w podobie science fiction. No, no i... Yy, tak, tak. Yy, poczekajcie chwilę. Dobra, to ja niedługo przejdę. No ja będę głównym bohaterem, bo przecież to jest mój kanał, tak? No i, no i to tak wyjdzie, że po prostu, no wiecie, mam nadzieję, że to po prostu będzie spoko film, e, że, że polubicie, no nie? No, że to będzie spoko, no nie? Nie, nie spadają, co ty. Oj, ja tego nie piję. <laughs> No.
No jestem, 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 jestem. No na razie nie mogę po prostu, nie mogę na razie pokazać kamery, bo no bo, no bo, no bo, no bo, no bo mi zabronili, tak? Ale czekam na rozmowę i właśnie w sprawie tego filmu i będzie gitara. No, i będzie gitareczka. Siema, siema, de... Siema, siema. Siema, co tam? Co tam, jak tam? Elo, elo. Elo, Charlie. Ano, film się szykuje dla was. Będzie to naprawdę niespodzianka, będzie to wyjątkowy film. No. Coś z paranormal, coś właśnie z dodatkiem może U F O, coś z dodatkiem właśnie... No zobaczycie, zobaczycie. Dzięki, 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 ale to będzie naprawdę wyjątkowy film. Ja właśnie czekam na rozmowę i... No i gitara. Ale to będzie naprawdę spoko film, szczerze mówiąc. Kiedy będziecie mogli zobaczyć to w ciągu tygodnia, w ciągu dwóch tygodni. Chyba że po prostu wcześniej się uda to wszystko nagrać, no ale... Ale no... Ale to zależy po prostu, jak to tam ekipa wszystko, wiecie, zaplanuje. Czemu smutny głos? Nie mam smutnego głosu. Czy to będzie krótki metraż? <laughs> Nie wiem, zależy. Zależy, jak to tam się wszystko uda, no nie? Zależy, jak to wszystko po prostu pójdzie. No. Zależy, jak to wszystko pójdzie. No ekipa i w firmie jestem i no i po prostu czekam na rozmowę.
No nie mogę włączyć kamery, niestety nie mogę włączyć. No ale tak to to was informuję, że będzie po prostu film. Yy, będzie film naprawdę ekstra, będzie film po prostu no, no mega. Yy, no i po prostu będzie też horror. W tym wszystkim będzie horror. Możliwe, że coś może właśnie związanego też z U F O. No, bo na pewno będzie coś związanego z, z U F O. Yy, no, zobaczycie sami. Zobaczycie sami, ale będzie naprawdę niezły. Niezły będzie i będzie ekstra. Dobra, ja kończę. Na razie.